Benny Animations polskie.
Amy Nichols to kobieta sukcesu. Była czterdziestopięciolatką, prowadziła swój własny biznes i trzeba przyznać, że miała nosa do interesów. W jej życiu brakowało tylko jednej rzeczy. Amy czuła się samotna, ale wcale nie z powodu braku faceta. Przez swój uporczywy perfekcjonizm z góry przekreślała każdego kandydata. Twierdziła, że nie może urodzić dziecka w naturalny sposób, bo przecież musi dbać o swoją aparycję. Ale to nie był dla niej żaden problem. Przecież mogła być przykładną matką i wcale nie potrzebowała do tego kolesia. Amy weszła w kontakt z miejscowym sierocińcem i umówiła wiele spotkań, chcąc rozejrzeć się za własnym dzieciakiem. Po kilku wizytach jedno dziecko szczególnie zapadło w jej pamięć. To był dziesięcioletni chłopiec o imieniu Rostek, którego rodzice zginęli w pożarze, gdy miał pięć lat. Białe, jasne blond włosy. Był bardzo uzdolniony jak na dziesięciolatka. Zdaniem pracowników to dziecko ciche i spokojne, co czyniło je strzałem w dziesiątkę dla wymagającej Amy. Kobieta dopełniła wszelkich formalności i uiściła niezbędne opłaty. Rostek spakował manatki i uśmiechnął się pierwszy raz, odkąd trafił do bidula. Od samego początku Rostek był traktowany po królewsku. Najlepsze ciuchy, zabawki i przybory artystyczne, jakie tylko chciał. Między Amy i Rostkiem szybko nawiązała się więź. Zaczęła nawet zabierać chłopca do pracy. Amy odnalazła pocieszenie w swoim nowym synku. Ale będąc kobietą w określonym wieku, martwiła się o swój wygląd. Zawsze dbała, żeby nie było najmniejszej zmarszczki. A Rostek był jej lustereczkiem. Zapewniał, że nie ma się czym martwić. Po pół roku matka z synem stali się nierozłączni. Ale po tym czasie Amy zauważyła, że jej kurze łapki są coraz głębsze, a skóra na szyi robi się obwisła, nie wspominając o skurczonych ustach. Była tylko jedna rada na te wszystkie przypadłości. Operacja plastyczna. Poprosiła swoją najlepszą kumpelę, Dorotę, żeby popilnowała Rostka, kiedy będzie ustalać szczegóły z miejscowym chirurgiem. Ostatecznie Amy zdecydowała się na lekki facelift, naciągnięcie skóry na szyi, zastrzyki na zredukowanie kurzych łapek, powiększenie ust i korekcję nosa. Lekarz uznał, że przy takiej ilości pracy potrzeba kilka oddzielnych zabiegów, ale Amy wyjęła kopertę i przekonała go, że wszystko można zrobić w jeden dzień. Kilka dni później Dorota znów została z Rostkiem, a Amy udała się na swój zabieg. Dorota zauważyła, że Rostek zrobił się jakiś wycofany, a jego rysunki nabrały ponurego wyglądu. Zapytany o powód zmiany nastroju, Rostek powiedział, że kocha swoją matkę, ale denerwuje go jej obsesja na punkcie wyglądu. Utrzymywał, że jego biologiczni rodzice również mieli fioła na tym punkcie. Do tego stopnia, że farbowali mu włosy i zmuszali do ćwiczeń. Spojrzał Dorocie w oczy i powiedział, że ta obsesja stała się powodem ich zguby. Dorota nieco się przeraziła wypowiedzią Rostka.
Czyżby spalił żywcem swoich rodziców, bo byli zbyt próżni? W międzyczasie Amy znajdowała się już w klinice pod znieczuleniem. Lekarz zabierał się do dzieła. Każde cięcie skalpela przybliżało ją do wyglądu, którego tak usilnie pragnęła. Po całych godzinach cięcia, wyrywania, zszywania i nakłuwania Amy zabrano do pokoju wybudzeń i ostatecznie wypisano. Kiedy przekroczyła próg domu, Dorota podbiegła do niej, zanim zobaczył ją Rostek. Kumpela opowiedziała jej, jak Rostek praktycznie przyznał się, że załatwił rodziców, bo mieli obsesję na punkcie wyglądu. Amy olała ją, przecież Rostoś był jej doskonałym aniołkiem. W tej chwili Rostek wyszedł z sypialni i spostrzegł Amy. Chciała go uściskać, ale ten spłoszył się i z piskiem pobiegł z powrotem do sypialni. Zamknął drzwi od środka. Amy próbowała z nim pogadać, ale zwyzywał ją od potworów. Mówił, że jest taka sama jak jego stara matka. W końcu wyszedł z pokoju, stał i patrzył się bezdusznym, pełnym nienawiści wzrokiem. Po tym jak Rostek poszedł spać, Amy łyknęła garść prochów przeciwbólowych i udała się na spoczynek. Po kilku minutach spała jak niemowlę. Śniła o tym, jak jej słodziutki Rostek zmienia się w sadystyczną bestię. Otrząsnęła się ze snu i nagle zdała sobie sprawę, że ktoś przywiązał ją do łóżka, a w pokoju wali benzyną na potęgę. Rostek stał tam, oświetlany blaskiem promieni księżyca. Opowiedział jej o swoich biologicznych rodzicach, o tym, jak farbowali mu włosy domestosem, jak jego ojciec zmuszał go do ćwiczeń, kiedy ten zjadł Pawełka w szkole. Rostek powiedział jej, że ma podziurki w nosie tej chorej fascynacji wyglądem. Amy miała podzielić los mamusi i tatusia. Świat należało oczyścić świętym ogniem. Zanim zdążyła zareagować, Rostek odpalił zapałkę i cisnął nią o ziemię. Wybiegł na podwórko, aby podziwiać swoje dzieło. Amy miotała się i w końcu zdała sobie sprawę, że Rostek niedbale zacisnął sznury. W końcu udało się jej oswobodzić jedną dłoń, którą nerwowo rozplątywała kolejne więzy w stojącym w płomieniach pokoju. Wydostała się tylnymi drzwiami, bo przeczuwała, że Rostek może czaić się od frontu, żeby ją dobić. Cichaczem wtargnęła na podwórko sąsiada i zapukała do drzwi. Sąsiedzi wpuścili Amy i wezwali policję. Kiedy policjanci i strażacy zjawili się na miejscu, niegdyś przepiękny dom stał cały w płomieniach. Rostek wciąż był na zewnątrz, przyglądając się wszystkiemu. Na twarzy miał uśmiech od ucha do ucha. Amy ostatni raz popatrzyła na Rostka. Funkcjonariusze umieścili go w radiowozie. Najbardziej przerażający tej nocy był pełen nienawiści obłąkany wzrok Rościsława. Poprzysięgła sobie, że już nigdy nie będzie mieć dzieci.
W następnym odcinku. Benny Animations polskie.